W Wapienicy oficjalnie otwarto nowo wybudowany most nad potokiem Wapienica wzdłuż ulicy Tartacznej. Już w najbliższy piątek inauguracja kolejnej, tym razem 20. jubileuszowej edycji Festiwalu Kompozytorów Polskich. Bielski Teatr Lalek adaptacją Księgi Dżungli Kiplinga zainaugurował kolejny sezon. Prawie 2000 uczestników wzięło udział w 39. Bielskim Rodzinnym Rajdzie Rowerowym pod patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej. Globalna impreza sportowa w Bielsku-Białej. W najbliższą sobotę i niedzielę w hali pod Dębowcem zostaną rozegrane Mistrzostwa Świata w Karate do Shotokan WSKA 2015. W Wapienicy oficjalnie otwarto nowo wybudowany most nad potokiem Wapienica wzdłuż ulicy Tartacznej. Inwestycja, w ramach której na miejscu nadgryzionego zębem czasu starego mostu wzniesiono nowy, składa się z kilku etapów i w efekcie ma doprowadzić do przebudowy całego ciągu drogowego aż do skrzyżowania z ulicą Jaworzańską. Budowa niespełna 19-metrowego mostu to zatem dopiero pierwszy etap robót drogowych w tej okolicy.
Lokalny most, oczywiście to dzielnica Wapienicy szczególnie się cieszy, ale to jest most bardzo istotny, bo przecież widzimy, co się dzieje, szczególnie w weekendy, w soboty, w niedzielę, to tutaj Śląsk cały zjeżdża. To widać po rejestracjach samochodu i bardzo istotne jest, żeby właśnie tutaj ten dojazd był, parkingi, żeby były zrobione. Tu mamy przepiękny parking zrobiony, to Lasy Państwowe wykonały ten parking, trzeba im podziękować za to. Natomiast ten otwarcie dzisiejszego mostu, no to jest ulica Tartaczna, to jest początek dużej inwestycji, którą być może jeszcze w tym roku rozpoczniemy. Kończymy w tej chwili praktycznie etap przetargu. W najbliższych dniach otworzymy oferty i chcemy ulicę Zapory robić. Jeśli nie będzie żadnych odwołań, wszystko będzie szło tak normalnie, bym powiedział, bez żadnych jakichś komplikacji. To jeszcze w tym roku rozpoczniemy tą ogromną inwestycję, czyli od tego mostu właśnie, na którym stoimy teraz, będziemy całą ulicę Zapory, także tutaj aż do ulicy Jaworzańskiej, to jest ogromna inwestycja, ale właśnie patrząc szczególnie na turystów, którzy tutaj przyjeżdżają, ale również bielszczanie, którzy tutaj masowo są, nie tylko weekendy, no to myślę, że to jest bardzo taka kluczowa droga i jak powiedziałem, jesteśmy na etapie przetargu, czyli Na pewno w przyszłym roku będzie gotowa, bo gdybyśmy nawet rozpoczęli w tym roku, to jest tak duża inwestycja, taki duży zakres, że i tak w tym roku nie bylibyśmy w stanie zrobić, no chyba żeby takie warunki pogodowe były jakieś ekstra, ale raczej nie, raczej to jest niemożliwe. Także na pewno pierwsze półrocze przyszłego roku ulica Zapory będzie gotowa. No jest to bardzo ważna, bardzo kluczowa inwestycja, jak powiedziałem, i dla mieszkańców tych dzielnic tutaj, bo ona łączy przecież Kamienicę w pewnym sensie tutaj z Wapienicą, ale przede wszystkim jako ruch turystyczny, przecież pod Zaporę tu ludzie idą na grzyby, także tutaj cieszymy się, że taka piękna inwestycja dzisiaj została z kolei znowu oddana.
Już w najbliższy piątek inauguracja kolejnej, tym razem 20. jubileuszowej edycji Festiwalu Kompozytorów Polskich. Minione 20 lat organizacji festiwalu spowodowało, iż Bielsko-Biała, a w tym Bielskie Centrum Kultury, na polskiej muzyce klasycznej wyedukowało nowe pokolenie słuchaczy. O festiwalową frekwencję nie trzeba się więc martwić, podobnie zresztą jak o dobór repertuaru. Wszakże patronat nad festiwalem, żyjąc, sprawował profesor Henryk Mikołaj Górecki, a od zawsze uczestniczą w nim najwięksi polscy muzycy.
20. Festiwal Kompozytorów Polskich to również wielkie gwiazdy, światowe gwiazdy można powiedzieć. Przyjeżdża do nas 2 października Orkiestra Symfonia Varsovia. To jedna z najlepszych orkiestr polskich, która koncertuje na całym świecie. Dyrygował będzie Jerzy Maksymiuk, a więc jeden z najlepszych dyrygentów, znany również na całym świecie. I tutaj chciałbym zaznaczyć Kevin Kenner, solista tego koncertu, solista, pianista, który w roku 1990 wygrał konkurs chopinowski w Warszawie, koncertuje na całym świecie i tu właśnie 2 października z Symfonią Varsovią zagra koncert fortepianowy Chopina. Także to będzie duże wydarzenie. Kolejny dzień, 3 października, Filharmonia Śląska, więc tutaj jedna z lepszych orkiestr na terenie naszym, można tak powiedzieć, bo też jesteśmy na Śląsku. I z tą orkiestrą, którą oczywiście dyryguje Jacek Mirosław Błaszczyk, dyrektor Filharmonii Śląskiej, wystąpi kolejna wielka gwiazda Alena Bajewa. To skrzypaczka, która w 2001 roku w Polsce właśnie wygrała konkurs Wieniawskiego, zaledwie 16-letnia artystka. I ona oczywiście zagra koncert skrzypcowy Wieniawskiego. To będzie również duże wydarzenie. I to są dwa koncerty, które odbywają się w Bielskim Centrum Kultury. Natomiast ostatni koncert, koncert finałowy, odbędzie się w kościele w Aleksandrowicach I tutaj kolejne wielkie dzieło Krzysztofa Pendereckiego, Credo, to już trzeci wielki utwór, który tutaj w Bielsku-Białej jest wykonywany, jeżeli chodzi o Krzysztofa Pendereckiego. I zawsze Krzysztof Penderecki dyryguje artystami. Tym razem będzie to samo. To jest ogromne dzieło, ponad 200 wykonawców, orkiestra symfoniczna, dwa chóry i 5 solistów. Także zapowiada się duża uczta dla melomanów, ale myślę, że nie tylko dla melomanów. Warto na ten koncert się wybrać, bo to niepowtarzalna chwila będzie. Myślę, że kolejnego wykonania tego wielkiego utworu w Bielsku-Białej nie będzie. Także zapraszam na wszystkie 3 dni, drugi, trzeci i czwarty. Warto się wybrać. Dużo naprawdę znakomitych artystów i dużo naprawdę dobrej muzyki.
Bielski Teatr Lalek adaptacją Księgi Dżungli Kiplinga zainaugurował kolejny sezon. Ten rok teatralny w Banialuce zapowiada się wyjątkowo atrakcyjnie. Księga Dżungli adresowana jest do dzieci w wieku szkolnym i jest to widowisko bardzo luźno oparte na motywach oryginalnego utworu. Tekst na nowo stworzyła dziecięca pisarka Roxana Jędrzejewska-Wróbel. Przedstawienie to rodzaj próby konfrontacji praw obowiązujących w świecie zwierzęcym z relacjami czysto ludzkimi, jakie zachodzą w ludzkiej rodzinie. Reżyserka Ewa Piotrowska zadbała o jasny i czytelny przekaz sztuki.
Myśmy tutaj zdecydowali się, korzystając z całego arsenału i środków teatru plastycznego, teatru lalek, tutaj cała historia opowiadana jest za pomocą właśnie plastycznych środków wyrazu, czyli używamy maski, formy i ta nasza dżungla nie jest dosłowna, jest plastyczna, jest dużym skrótem, ale też w tej naszej dżungli jest poczucie humoru, jest jakiś dystans do tej rzeczywistości dżungli. Natomiast te formy plastyczne, które zaprojektowała Julia Skuratowa, są tak słodkie. I przyznam szczerze, już mieliśmy widzów, co prawda nasza historia jest przeznaczona dla widzów od 7 roku życia, ale już nawet pięciolatki były tutaj i po prostu ten świat absolutnie jakoś je zaczarował, więc ja głęboko wierzę, że tutaj ta nasza historia będzie bardzo zrozumiała właśnie dla widza dziecięcego.
W lutym Banialuka realizuje kolejną sztukę Chłopca z gwiazd w reżyserii Olega Żugżdy. Później w ramach działań edukacyjnych aktorzy Banialuki odbędą tour po szkołach i przedszkolach z przedstawieniem Trzy Świnki. Reżyserii podjął się aktor Banialuki Włodzimierz Pol.
No i jeszcze jedno bardzo ważne wydarzenie w przyszłym sezonie. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej w maju odbędzie się i będzie to dokładnie w 50 lat od momentu zorganizowania pierwszych spotkań lalkowych w Bielsku Białej. Wówczas nazywały się te spotkania Bielskie Rendezvous i od tego 66 roku właśnie mija właśnie pół wieku.
Kiedy festiwal nasz, dzisiaj pod nazwą Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej, no ciągle jest obecny w świecie, światowym życiu teatralnym, ciągle jest w tej czołówce i bardzo się staramy o to, żeby nasz przegląd lalkarski no, był takim kierunkowskazem, jeśli chodzi o sztukę lalkarską, żeby prezentować u nas w Bielsku-Białej przedstawienia, które są istotne dla światowej sztuki lalkarskiej, ale też, żeby to były przedstawienia na tyle interesujące, intrygujące, ważne, aby nasi widzowie no, byli nimi usatysfakcjonowani, żeby ten festiwal wpisywał się w dalszym ciągu w najważniejsze wydarzenia, jeśli chodzi o życie kulturalne naszego kraju i w ogóle Europy.
Prawie 2000 uczestników wzięło udział w 39. Bielskim Rodzinnym Rajdzie Rowerowym pod patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej. O godzinie 9:30 po tradycyjnym odliczaniu i przy dźwiękach dzwonków rowerowych peleton ruszył z placu ratuszowego w Bielsku-Białej.
Czeka nas dzisiaj 20 km na półmetek do Pisarzowic i 10 km powrotu do Parku Rosta, gdzie będzie rozstrzygnięcie konkurencji regulaminowych, no i uroczysty finał.
Te trasy co edycję, czyli średnio dwa razy do roku, są tak dobierane, żeby rowerzystom się nie nudziło.
Staramy się dwa razy w roku umilać rowerzystom ten weekend kwietniowy i wrześniowy. Staramy się dobierać trasy, które mają gdzieś około między 30 a 40 kilometrów. Jednak jest to zróżnicowany teren, często są górki. Mieszkamy w pięknym, górzystym terenie między Beskidem Śląskim a Beskidem Małym, w związku z tym musimy się spodziewać też czasami podjazdów.
Globalna impreza sportowa w Bielsku-Białej. W najbliższą sobotę i niedzielę w hali pod Dębowcem zostaną rozegrane Mistrzostwa Świata w Karate do Shotokan WSKA 2015.
Już w najbliższą sobotę i niedzielę w hali pod Dębowcem przy ulicy Karbowej odbędą się Mistrzostwa Świata w Karate do Shotokan. Jest to bardzo duża impreza. Spodziewamy się przyjazdu 22 ekip z zagranicy, między innymi ze Stanów Zjednoczonych, Brazylii, Republiki Południowej Afryki. Oczywiście bardzo duża, liczna ekipa Polskiego Związku Karate, około 50 zawodników i tutaj muszę powiedzieć, że w gronie tych reprezentantów mamy 7 zawodników z klubu Karate Atemi.
Zawody rozpoczynają się w sobotę o godzinie 9 rano. Przewidujemy o godzinie 16:30 ceremonię oficjalnego otwarcia. Po ceremonii oficjalnego otwarcia finały. Również niedziela wygląda podobnie. 9 rano rozpoczęcie zawodów, 16:30 zaczyna się blok finałowy.
Tydzień później kolejne ważne, tym razem cykliczne zawody. Dziewiąte Międzynarodowe Grand Prix Bielska-Białej w ramach Polish Open.
Tydzień po Mistrzostwach Świata organizujemy cykliczną imprezę 9. Międzynarodowe Grand Prix Bielska-Białej w ramach Polish Open. Tutaj również spodziewamy się przyjazdu bardzo dużo, tym razem już nie ekip narodowych, tylko klubów. Na dzień dzisiejszy zgłoszonych jest prawie 500 zawodników z 60 kilku klubów. Bardzo duża impreza na 6 tatami, dwudniowa, będzie się działo. Oczywiście wszystkie imprezy, zarówno Mistrzostwa Świata, jak i Polish Open są imprezami, które patronuje nasz prezydent, pan Jacek Krywult.